No elo. Dziś cofniemy się w czasie do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego i spróbujemy odgadnąć klasyczne hity, które królowały wtedy na liście przebojów. Timer w rogu ekranu odlicza dziesięć sekund. Jeżeli już wiemy, jaka to jest piosenka, ja klikam guzik, a wy stopujecie film. Zapisujemy wartość, która pokazuje się na timerze. Na koniec sumujemy, a osoba z najniższą wartością czasową wygrywa. Jeżeli chcecie więcej, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę i zaczynajmy. Kurde, ja mam świadomość, że to jest jakaś e, stara nuta i znam ją i kojarzy mi się ona bardzo mocno z pewną artystką i chyba będzie to, wydaje mi się, Britney Spears i piosenka, która będzie możliwie z tym związana, tak mi się wydaje, że to jest taki tytuł, to chyba się nazywało Hit Me Baby One More Time. Czy, czy ta nuta się tak nazywa? A, okej. Okay. Nie trafiłem z tytułem, ponieważ tytuł nazywa się Baby One More Time, ale trafiłem z artystą, a w quizie tym chodzi o to, aby odgadnąć artystę bądź tytuł. Także dla mnie wartość czasowa się zalicza, a jeżeli bym nie odgadnął, to dodajemy sobie po dziesięć sekund. Także zapomniałem powiedzieć, że możemy także mieć możliwość odsłuchania piosenki jeszcze raz, jeżeli nie będę pewny, wciskam wtedy niebieski guzik i będę mógł jeszcze raz odsłuchać. Przejdźmy do następnego przykładu. Banalne. Ja miałem kiedyś taką zabawkę, nie wiem, czy mieliście też, już chyba kiedyś o tym wspominałem, że miałem taką zabawkę z McDonalda, która grała właśnie tą piosenkę i jest to Mambo Number five, a wykonawcą tej piosenki kojarzy mi się jakiś taki Shaggy? Chociaż no, no, wątpię, raczej nie, ale sprawdźmy, czy, jest, czy to jest faktycznie Number five, ale to jest formalność. Okej, niestety po raz kolejny pomyliłem się z artystą, ale zaliczamy, ponieważ udało mi się odgadnąć tytuł.
A little bit of Monica in my life.
Idziemy dalej. Ej, wiecie, że mi się z tym kojarzy jedyna polska piosenka, którą skojarzyłem, to coś, co raczej nie może być, bo to chyba nie jest z tego roku, ale możliwe, że jest, ale chyba nie jest. To beka w sumie. Nie będę mówił nazwy piosenki, ale pewnie wiecie, o jaką mi chodzi, więc wydaje mi się, że jest to Karamba? Czy jest to Karamba? Jezu, ale jestem dzbanem, pomyliłem Tupaka z Karambą. Jak ja to mogłem zrobić?
I see no changes. Wake up in the morning and I ask myself.
Słuchajcie, moi drodzy, w takim bądź razie dodaję sobie dziesięć yy, wartości czasowych i lecimy dalej. No trudno, pierwsza pomyłka.
Okej, możecie nie odgadnąć ją w takim czasie jak ja. Tą piosenkę po prostu uwielbiam. Jest to piosenka totalnie z mojego dzieciństwa i totalnie ją pamiętam w tamtych czasach właśnie przez mgłę, ale pamiętam, że w samochodzie jak jeździliśmy Fiatem sto dwadzieścia sześć P i ona leciała z kasety. E, tak, to były takie czasy. Ponadto pamiętam ją jeszcze z czasów remiksowych, więc ona, ona jest, ona się nazywa, jest to, wykonawcą jest Gigi Augustino. Zawsze mam problem z wymówieniem nazwy tego utworu. Jest to Le, La, Amor, coś tam, Tour, czy coś takiego? Nie wiem, pewnie popełniłem błąd, ale na pewno jest to Gigi Augustino, poznaję po, po, po tej warstwie muzycznej. Tak, to jest to. Dziękuję bardzo. Lecimy dalej. Z tą piosenką bardzo dobrze wspominam e, reklamę internetu. Nie wiem, czy pamiętacie, to był, nie chcę teraz mówić sieci, bo nawet nie wiem, czy ona dalej istnieje, ale była to niebieska e, linia internetowa, angielskim wyrazem łączyć w nazwie, <laughs> tak się nazywała, z tego co pamiętam. I na tej reklamie ludzie biegli bardzo szybko i to było, że o, jaki szybki internet, a on wtedy miał jakąś taką mega śmieszną wartość, że dzisiaj nawet by nikt takiego neta nie chciał mieć, pewnie takie są bezprzewodowe. Freestyler. Dokładnie tak, jest to Freestyler. Wiecie, że dopiero jakiś czas temu dowiedziałem się, że on tam nawija Rock the Microphone? Ja naprawdę nie, przez całe życie zastanawiałem się, co on tam mówi i, i nigdy jakoś nie przyszło mi tego sprawdzić, bo nie było to aż tak ciekawe dla mnie, żeby to sprawdzić i ktoś mi ostatnio powiedział, ty ja wiesz, że tam jest Rock the Microphone? A ja powiedziałem, co? Przecież wszystkie memy mówią, że tam jest Waka Maka Phone i, i każdy z nas, wszyscy, napiszcie w komentarzu, jeżeli wy też śpiewaliście Waka Maka Phone. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Shrek chyba, nie? W Shreku to było. I w Dirty Dancing, Dancing, Dirty Dancing. I Livin' La Vida Loca. Pozdro Taco Hemingway, jeżeli kumacie, o co chodzi. Tańczę w tej ciasnej kiecce jak Livin' La Vida Loca, podchodzi tu do mnie, wpadłeś ty mi do oka. Tak, e, dokładnie tak było mówione w Taco Hemingwayu, a teraz ja wam mówię, że udało mi się odgadnąć. Moi drodzy, idzie mi bardzo, ale to bardzo dobrze. W komentarzu napiszcie, jak wam idzie, a ja przechodzę dalej, żeby napisać wam, ile miałem punktów i jak bardzo was zniszczyłem, bo oczywiście wygram tą konkurencję niewątpliwie. Dlatego przechodzimy dalej.
To jest coś związane z tą Barbie? Do, kojarzy mi się to bardzo mocno z G T A Vice City? Nie wiem dlaczego. Ale, bo, bo G T A Vice City chyba właśnie w tamtych czasach było? Nie, raczej nie, bo ono było wcześniej. Ale to są Vengaboysy i to jest Boom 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 Vengaboys. Nie wiem, dlaczego chciałem powiedzieć, że to są Barbie Plastic It's Fantastic. Nie, to jest Vengaboys Boom Boom Boom.
Boom, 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 boom. I want you in my room.
No i dokładnie tak, y, bardzo dobrze mi się udało skojarzyć. Moi drodzy, nie będę przedłużał dalej. Lecimy! Zastopowałem to <laughs> tylko dlatego, żeby zaliczyć sobie wartość czasową i nie mieć jej więcej, bo tam cały czas się to powtarzało. Nie miało, nie miało, nie było to sensu w ogóle jakkolwiek tego puszczać dalej. Czy to jest Give It To Me Baby? Ale nie wiem, jak się to nazywa i nawet nie wiem, czy to jest do wykonawca, jaki, jaki wykonawca i jak to się nazywa. Dobra, załóżmy, że jest to Give It To Me Baby. Okej, Offspring, Pretty Fly. Niestety dziesięć sekund wpada na moje konto. Myślę, że to jest taka piosenka, której mało kto odgadnie tytuł. Chyba że trzeba ją znać naprawdę. Ale jeżeli zna się ją tylko ze słuchu i próbuje się odgadnąć na słowa, to nie odgadnie się.
Remi karaoke kropka com.
Przepraszam bardzo, co miało znaczyć remi karaoke kropka com tam w tej piosence? <laughs> Jezus Maria. E, znam tą piosenkę i to są bratanki, tylko nie pamiętam które. To było o, śpi kochanie śpi, więc pewnie tytuł jest e, Śpi kochanie śpi od bratanków. Tak, tak obstawiam.
Śpi, kochany, śpi.
Co? Od Kai? What the fuck? Dobra, to przepraszam, to, to nie wiedziałem, to nie, to... <sighs> Ile mam miałem już błędów? Trzy? Coś takiego, nie? To jest bardzo trudne. I chyba nie odgadnę. Nawet jeżeli bym chciał użyć niebieskiego, to i tak kij z tym, bo ja nie wiem, jaka to jest piosenka. To się powtarzało już, bo ty. No kurde, znam to! Jezu, co to jest? Ale mam teraz taką konsternację. Znaczy, znacie to, znacie to uczucie, kiedy macie coś na końcu języka, już chcecie powiedzieć, co to jest, ale nie wiecie, nie pamiętacie. Jezu, znam to przecież, głupi jestem. To jest... Nie wiem, co to jest. Trudno, nie mam pojęcia.
Prawy do lewego? A propos prawy do lewego, swoją drogą śmieszna historia. Nie wiem, czy kojarzycie piosenkę Mata ee, Prawy do lewego. Została ona usunięta jakiś czas temu, tak samo schodki zostały usunięte ze względu na prawa autorskie i to było śmieszne, ale potem podobno się dogadali, jakoś o, o coś tam było pisane do właścicieli i udało im się odzyskać te piosenki i są z powrotem na YouTubie. Jakby Prawy do lewego chyba nie nawiązywał bardzo mocno do, do oryginalnej kompozycji i jakby to było po prostu to samo, ten, ten sam tekst, a jednak się udało im wywalczyć, że sobie zgłosili. Taka ciekawostka, bo chciałem się popisać, że jestem mądry w momencie, kiedy nie odpowiedziałem na pytanie, żeby się wyrównało. Jestem y, kumaty? Tak. Y, napiszcie w komentarzu, ale jesteś mądry, y, Dawid. Dobra, moi drodzy, beką jest także to, że jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, koniecznie zrób to teraz. Ponadto, jeżeli jeszcze nie widziałeś poprzedniego filmu, co jest też beką, zrób to teraz. Ponadto zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli się podobało, piszcie w komentarzu swoje wyniki. Elo, cześć!